Nie wyrzucaj opakowań po lodach do kosza, bo mogą się przydać. Spróbujmy zrobić buty z papierków po lodach Oreo. No, ci, którzy śledzą mój kanał, wiedzą, że jest to możliwe, no ale zobaczymy, jakie te papierki są po tych lodach, bo jak wiecie, papierki są przeróżne. Raz bywało dobrze, raz bywało gorzej. Także w pierwszej kolejności wycinam sobie ciut szerzej od formy wszystkie elementy tego buta. Także element przodu mamy wycięty, teraz język, następnie elementy boku, które składają się z dwóch części. No i mamy, słuchajcie, wszystkie papierki wycięte. No i przechodzimy teraz do przylepienia ich na skórę, ale nauczony poprzednimi doświadczeniami zrobię wcześniej próbę, żeby sprawdzić, czy będzie ok. Także cóż, mamy przyklejone, teraz odczekamy chwilę i próba... No, no i proszę bardzo, kurde jego mać, schodzi to tak, że ja pieprzę. Ach, no cóż zrobić, słuchajcie, miałem już taką sytuację, wiecie dobrze, ale teraz zrobimy, że tak powiem, wyciągniemy wnioski z poprzedniego razu, kiedy one odlepiały się w trakcie robienia i po prostu wezmę papier ścierny, a następnie każdziusieńki jeden element, aż włączyłem sobie stoper, żeby zobaczyć, ile czasu to zajmie. No i zajęło, słuchajcie, dwadzieścia minut, żeby przeczyścić troszeczkę te papierki, ale teraz będziemy mieć pewność, że kiedy posmarujemy wszystko, to będzie nam trzymać. Także śpiewająco smarujemy na sali wielkiej i błyszczącej, tak jak nocne Buenos Aires, które nie chce spać. Siedzimy obok, obojętni wobec siebie jak turyści, wystukując rytm. Bararam, larararararam. Przyklejamy, tylko masz mi tutaj trzymać, nie wymiguj się. A to mnie przy piątku na śpiewanie wzięło, aż mi coś spadło. Także cóż, kochani, mamy przyklejone, wycinamy teraz poszczególne elementy i będziemy wycinać z nich raz jeszcze, ale już te właściwe formy, żeby uzyskać właśnie taki piękny, równy kant tutaj z, z miejsca złączenia zarówno skóry, jak i właśnie tych papierków. A tak będzie wyglądać język, język Oreo w butach sportowych. No i wycinamy pozostałe dwanaście elementów. W tym czasie pokażę Wam również elementy, które pójdą z białej skóry licowej. Nie będzie ona dobrze pasować właśnie do tych papierków, które są biało-niebieskie, no biało-niebiesko-brązowe, bo troszeczkę lodów tam widać. Także cóż, mamy to, słuchajcie, wycięte, poukładane, a teraz spróbujmy to złożyć i zobaczmy, jak wyjdzie. Także począwszy od przyszwy, mamy tutaj elementy boku, elementy mokasyna, czyli przodu tak zwanego, pięty element oraz ten element do sznurowania, a na końcu wsuwamy język. No i co, słuchajcie, tak to wygląda na tą chwilę. Zostawcie proszę teraz komentarz, jak wam się to podoba. A tymczasem przechodzimy do przekąski. Tym razem znowu coś testuję, słuchajcie, trzy wafelki, lekkie do tego. E, bardzo fajnie to wygląda, nie jadłem, więc no właśnie, więc słuchajcie, tym razem zrobimy tak, nie będzie losowania.
Tylko proszę, zostawcie komentarz i napiszcie, czy ja mam je zjeść, czy powinienem, a mam z kim się podzielić. Dobra, niech ktoś zostawi jeden komentarz, podzielić się, drugi zjeść samemu i lajkujcie. Także fajnie i w kontakcie.